Cześć, witajcie na kanale u Recyklatora. Dzisiaj mam do rozebrania taki keyboard, nie wiem, jak się to mówi po polsku, czyli po polsku polskie, czyli organy elektroniczne. Leży to u mnie już dawno, dawno na strychu, przypadkowo go teraz znalazłem. Rozbierzmy i czy to ma w ogóle sens. Ostatnio bawiłem się z lusterkiem samochodowym, no to dzisiaj spróbuję z takim czymś. No, trzeba to po prostu, można by to, no, trzeba by do elektroniki wyrzucić, bo do śmieci nie. Zobaczymy, co tu w środku mamy. Ojej, oj. Jeszcze coś. Wydawało mi się, że wszystko. Chyba najlepiej to by był sposób potraktować to młotkiem, ale nie lubię tego robić. No i co tu mamy? Wiadomo, głośniczki, no i jakieś płytki. No i to wszystko z tego dobra. Porozkręcamy to. No więc zajęło mi to niecałe 10 minut. Chyba najdłużej przy tym mi zejdzie na ważeniu. Zobaczymy.
Wytarujmy sobie wagę. Tara. A więc tak. Mamy stali, no oczywiście w stali to głośniki. Mamy tego 240 gram po 80 groszy. To jest 19 groszy. Dodajemy. Teraz mamy tak, makaron, czyli przewody. Tego mamy 34 gramy po 7 zł. 24 groszy dodajemy, mamy 43 grosze. Teraz mamy tak. Mamy dwie blaszki mosiężne, aż 6 gram po 21 zł. Jest 13 groszy. Dodajemy, już mamy 56 groszy. I teraz nam zostały, wytarujemy, 0, dobrze. Płytki brązowe, 242 gramy po 4,50. Jest złoty i 9 groszy. I razem zarobiliśmy złoty 65 za 10 minut pracy. No ale pozbyliśmy się następnego grata ze strychu. Czy to ma sens? No, wyrzucić do śmieci raczej nie można. Specjalnie jechać na pszoka, no raczej się nie opłaca. Więc po rozebraniu plastik do plastiku, surowce do surowców i tyle. Dziękuję bardzo za obejrzenie. Do zobaczenia, usłyszenia. Cześć.